Witam Państwa serdecznie. Dzisiaj będziemy rozmawiać o pasji, hobby, kolekcjonerstwie, a moim rozmówcą jest pan Jarosław Hofman. Witam Pana.
Dzień dobry Państwu.
Od kiedy zajmuje się Pan kolekcjonowaniem monet?
Numizmatyka to takie moje hobby od dzieciństwa. W zasadzie od kilku lat zostało ono uporządkowane w jakiś sposób. Natomiast ta pasja narodziła się już w dzieciństwie na etapie szkoły podstawowej.
Pamięta Pan, która moneta była pierwsza?
Pamiętam, nie mam jej tutaj dzisiaj, ale pamiętam, była to moneta, była to srebrna jednorublówka otrzymana od mojego ojca, znaleziona przez ojca. Wspaniała moneta. Dziś nie zbieram monet zagranicznych, zbieram tylko monety polskie. Nie mam już tamtej monety. Tak los sprawił, że została ona przeze mnie utracona. Natomiast prawdziwa pasja narodziła się we mnie od kilku lat, może od 10 lat. Uporządkowałem sobie te swoje zbiory. Postanowiłem nie zbierać wszystkiego, czyli zacząłem tak jak wszyscy początkujący numizmatycy, zbierając wszystko, co wpadnie. Każda moneta trafiała gdzieś.
Co było błędem?
Uważam, że to może nie jest do końca błędem, bo każda moneta coś w sobie ma. Natomiast żeby zebrać coś, czyli jakiś prawdziwy zbiór, należałoby to uporządkować w jakiś sposób, nie? Dla przykładu możemy zbierać tylko monety polskie. Jest tego bardzo dużo. Naprawdę, żeby to zebrać, no to myślę, że życia zabraknie.
Co powinien wiedzieć początkujący kolekcjoner? Jakie rady miałby Pan dla niego?
Dzisiaj z perspektywy czasu mógłbym powiedzieć, że myślę, że najważniejszą rzeczą jest ukierunkowanie tych swoich zbiorów. Myślę, że czymś dobrym są ukazujące się ostatnio przewodniki dla początkujących kolekcjonerów. Oprócz ogólnych informacji dotyczących produkcji monet, bicia, sposobów bicia tych monet, znajdziemy tutaj również informacje, które pozwolą takiemu młodemu kolekcjonerowi na ukierunkowanie tych swoich zbiorów.
Dla przykładu możemy podać, że znam numizmatyków, którzy zbierają tylko monety próbne. Tutaj mamy na przykład próbne polskie euro, wybite w 2004 roku. Mamy również inne monety próbne. Próbne monety są bite w początkowym okresie, gdy jest opracowywany wzór jakiejś monety. One są najpierw bite jako próbne. Ostateczny wzór powstaje czasami po wybiciu kilku wzorów monet próbnych. Szczególnie w latach 60. było bardzo dużo tych monet. I są numizmatycy, którzy ukierunkowują swoją pasję tylko na zbieranie na przykład monet próbnych. Można zbierać monety obiegowe, tak jak tutaj Państwo widzą. Ja mam zebrane wszystkie polskie monety obiegowe z okresu powojennego. Mam wszystkie współczesne. Nie jest to rzecz łatwa zebrać chociażby dzisiejsze monety, które mamy w obiegu, wszystkie. One są bite od roku 90 i sukcesywnie co roku w różnej ilości nakładów te monety były bite. Dziś niektóre egzemplarze są praktycznie nie do zdobycia. Są takie monety, które no, czasami te monety mamy w portfelu
No właśnie, nie zdajemy sobie sprawy z tego.
i nie zdajemy sobie sprawy z tego, co możemy znaleźć, jak cenną monetę. Po prostu te monety przerzucamy, nie sprawdzając.
Na co powinniśmy zwrócić uwagę?
Ja wyrobiłem sobie taki zwyczaj, że ja codziennie przeglądam swój portfel, nie? I czasami tutaj mam na przykład taką monetę. Jest to moneta o nominale 5 zł, wybita w 2008 roku. Oprócz tego, że jest to z tych monet 5-złotowych najniższy nakład, w 2008 roku był najniższy nakład, 10 milionów ukazało się tych monet, to w tym przypadku jest zdecydowanie przesunięty wewnętrzny rdzeń tej monety. Mogę powiedzieć śmiało dzisiaj, że ta moneta, gdybyśmy chcieli ją sprzedać, będzie kosztowała około 100 zł.
Czyli możemy mieć w portfelu niespodziankę.
Możemy mieć. Ja zachęcałbym wszystkich do tego, żeby takich niespodzianek szukać. Nie? Te niespodzianki mogą być różne. Nie? Trafiają się, jest bardzo dużo monet, które określamy jako destrukty, czyli posiadają już jakąś wadę na etapie bicia w mennicy. W tym przypadku jest to przesunięty rdzeń. Trafiają się również takie monety, które określamy jako skrętki, czyli awers w stosunku do rewersu jest przesunięty.
No, o ileś tam stopni, nie? Czasami o 180 i to są te najcenniejsze monety.
Czyli możemy powiedzieć, że te wady świadczą o ich wyjątkowości.
Tak. Tak. I właśnie są kolekcjonerzy, którzy zbierają tego typu monety.
I tylko w tym kierunku idą.
Tylko szukają tych monet z wadami, z tak zwanymi destruktami, nie? Są również osoby, które zbierają monety współczesne w tak zwanych workach menniczych. Tutaj to jest worek menniczy.
To jest taki worek.
W mennicy monety po wybiciu są pakowane w worki mennicze i w takim stanie trafiają do NBP, do naszego banku, gdzie później te monety są dalej dystrybuowane na różne inne banki, na poczty, na różne instytucje finansowe. Muszę Państwu powiedzieć, że w ostatnim czasie jest bardzo dużo bitych monet dwuzłotowych. Są to monety okolicznościowe. Są to tutaj te monety w tym klaserze. Niewielka ich ilość oczywiście. Te monety są w obiegu, aczkolwiek określane są jako kolekcjonerskie. Nie są monetami kolekcjonerskimi. O tym, czy moneta jest monetą kolekcjonerską, decyduje jej nakład. I wszystkie monety o nakładzie poniżej 100 tysięcy są traktowane jako monety kolekcjonerskie. Wszystkie pozostałe monety są to monety obiegowe. Te monety również są do zdobycia w workach menniczych. Są to najcenniejsze monety, ponieważ one nigdy nie były w obiegu. Prosto z mennicy trafiają do takiego worka. Są szczelnie zabezpieczone, nie ma tutaj dostępu wilgoci. Te monety po prostu nie niszczeją. Może chciałem jeszcze powiedzieć, <clears throat> mówiliśmy o początkujących kolekcjonerach. Chciałem powiedzieć o takich podstawowych błędach, które się trafiają takim młodym kolekcjonerom. Podstawowy błąd, i prosiłbym, żeby tego nigdy nie robić, to jest czyszczenie monet. Monet się nie powinno czyścić. Co najwyżej przemywamy w ciepłej wodzie z delikatnym detergentem. Natomiast nigdy nie czyścimy jakimiś środkami szorującymi. Nie wolno tego robić. W ten sposób możemy tylko zniszczyć monety. Każda moneta po pewnym okresie przechowywania pokrywa się tak zwaną patyną. Ta patyna w idealny sposób zabezpiecza tą monetę. Natomiast poprzez czyszczenie usuwamy tą monetę. To usuwamy tą patynę, czyli usuwamy zabezpieczenie tej monety.
Ona traci na swojej wartości, traci na wyrazistości swoich rysów. Nie możemy tego robić, odradzam, nie? Wiem, że osoby, które no, zdobędą, znajdą gdzieś monetę, bo często to, nie ukrywajmy, znajdujemy, czy to na działkach, czy w różnych innych miejscach, znajdujemy różne monety. Pierwsze, co robimy, to zaczynamy tą monetę czyścić. No i tak ją wyszerujemy, że tam prawie wizerunku na tej monecie nie widać, nie? Nie możemy tego robić.
Czyli wyczyścić ją można zbyt dokładnie.
Lepiej tą monetę zabezpieczyć w takim stanie, w jakim ona jest. Są różne metody zabezpieczania monet. Oprócz takich klaserów, które są tutaj widoczne, akurat te klasery, które mamy tutaj, nie? Są to klasery typowe, przygotowane do monet dwuzłotowych, gdzie każda moneta ma swoje miejsce, jest do tego opis. Zabezpieczone jest to specjalną folią, która nie powoduje niszczenia monet. Natomiast takim najwyższym stopniem zabezpieczenia monet to jest gradowanie monet. Jest to zabezpieczenie w ten sposób. Oprócz tego, że moneta jest zabezpieczona w takim specjalnym kapslu, to podczas gradowania monet dokonuje się oceny stanu tej monety poprzez oznaczenia odpowiednimi symbolami. To wszystko oczywiście można znaleźć w internecie, jakie są wartości, które są stany. Jest na ten temat bardzo dużo publikacji, jeżeli chodzi o wycenę. Można zabezpieczać monety w takich kapslach ochronnych. Te monety do ubiegłego roku były rozprowadzane w bankach. W tej chwili tych monet nie można już nabyć w bankach. Od ubiegłego roku funkcjonuje portal aukcyjny kolekcjoner.pl i tylko poprzez ten portal można dokonywać zakupu tych monet. Można zabezpieczać monety w tak zwanych holderach. To są zwykłe holdery. Do każdej monety możemy, do średnicy każdej monety możemy sobie dobrać odpowiedni holder różnej wielkości. O, proszę bardzo, tutaj są różne wielkości. Wszystko możemy dostać, nie?
Wystarczy umiejętnie poszukać.
Sklepy numizmatyczne wszystko oferują, nie? Portale różne aukcyjne to wszystko oferują. Nie są to rzeczy drogie, natomiast polecam wszystkim, nie? Takie zabezpieczenie monety już jest wystarczające do tego, aby ona nam nie niszczała. A monety powinny być zabezpieczane. Każde przełożenie monety, no to już jest jakaś ingerencja w tą monetę, nie?
Zostawia ślad.
Zostawia ślad. Ja muszę powiedzieć, że podczas gradowania monet, te monety, które trafiają do tych kapsli, nie? One nigdy nie były dotykane gołą ręką. Nie były nigdy. Już dotknięcie gołą ręką powoduje zostawienie śladu na tej monecie. Śladu, którego nie usuniemy. Także jeżeli mamy taką monetę w kapslu, nie powinniśmy tam do środka, do tej monety zaglądać. Jeżeli chodzi o gradowanie monet, to tu trafiają wszystkie monety. Tutaj mamy 5 groszy. Wszystkie współczesne. Robimy wszystko, nie? Żeby daną monetę zabezpieczyć. W ten sposób na pewno ta moneta lata przetrwa w takim stanie, w jakim ona jest. A dla wartości monety muszę Państwu powiedzieć, że decyduje jej stan zachowania. Dla przykładu każdy kolekcjoner powinien dysponować katalogami monet. Opisane są w tych katalogach stany monet i opisane są, na każdy rok jest wydawany kolejny katalog, nie? Gdzie są określane wartości tych monet. Nie? I gdybyśmy sobie porównali wartość monet w pierwszym stanie, w drugim, w trzecim, w czwartym, to różnica jest potężna w cenie. Monety w pierwszym stanie, czyli w stanie menniczym, są naprawdę drogie. Naprawdę drogie, nie? I dlatego warto o nie zadbać. Przykład. Podam Państwu przykład. To, co sobie otworzyłem tutaj, nie? 10 zł z 65 roku Mikołaj Kopernik. Moneta w pierwszym stanie zachowania 120 zł, moneta w trzecim stanie zachowania 10 zł.
No, różnica jest spora.
Różnica jest potężna, nie? Dlatego tak dużą uwagę należy przywiązywać do zabezpieczenia monet.
Widzę, że pan też ma naszego gostyńskiego Siemowita.
To jest też sposób dla numizmatyków i znam takie osoby. Nasz gostyniński siemowit to jest 6 siemowitów. Był wybity w ubiegłym roku, rozprowadzany na Dni Gostynina. 6 siemowitów to potocznie moneta określana jako dukat miejski. I wiele miast z różnych okazji bije dukaty miejskie. I te dukaty miejskie to jest oczywiście wszystko uporządkowane. Tutaj nie ma jakiejś dowolności. Nie? Dukat miejski jest bity tylko w określonym nakładzie. Tych monet jest bitych 7,5 tysiąca. Tylko i wyłącznie, nie? Natomiast no dalej to w zależności od tego, jak sobie Ktoś zażyczy, one są rozprowadzane w różnych opakowaniach, w różnym etui. Tutaj mamy nasz gostyniński dukat wybity w takim fajnym opakowaniu, na którym zawarto również kawałek historii naszego grodu. Zabezpieczony wspaniale, przetrwa lata, nie? Można swoje kolekcjonowanie monet ukierunkować tylko na zbieranie dukatów miejskich, których jest naprawdę bardzo dużo. Naprawdę dużo.
Czyli kolejna możliwość dla kolekcjonera.
Kolejna możliwość. Nie zbierać wszystkiego, zbierać coś konkretnego, nie? Czyli określony rodzaj. Możemy zbierać na przykład tylko monety z papieżem Janem Pawłem II. Tylko te monety. Tych monet i wtedy monety z całego świata. Naprawdę jest tego dużo.
Jest to na pewno czasochłonne.
I problem ze zdobyciem nie jest trudny. Te monety możemy zdobywać dzisiaj, czy to na portalach aukcyjnych, czy na organizowanych giełdach numizmatycznych. Informacje o giełdach numizmatycznych znajdziemy, wszystko znajdziemy w internecie, wpisując tylko w jedną z wyszukiwarek hasło giełda numizmatyczna i zachęcam Państwa do wybrania się na taką giełdę, nie?
Czyli nie trzeba wychodzić z domu, a można,
Można, no wybierając się na giełdę numizmatyczną, należy wyjść z domu.
ale można też poprzez stronę internetową zajrzeć tak na taką giełdę.
<laughs> Natomiast można poprzez stronę internetową podejrzeć, zobaczyć, sprawdzić, nie? Na co mnie stać, co możemy znaleźć, gdzie mógłbym, od czego mógłbym zacząć, nie? Jest tego bardzo dużo, nie? Są monety, które dotyczą na przykład tylko zabytków architektury, czyli zamki, pałace, inne tego typu obiekty, nie? Są monety, na których zawarty jest wizerunek różnych zwierząt i można tylko swoje zbieranie monet ukierunkować w tym temacie. Są również monety typowo kolekcjonerskie. No niemniej jednak niektóre egzemplarze są bardzo drogie tych monet. Monety również bite są z różnego kruszywa, nie? Z różnego materiału. Są monety srebrne, tak jak te. Są monety tak zwane Golden Nordic, jak te dwuzłotówki. Są również monety złote. To jest moneta o nominale 37 zł. Taka moneta została wybita w 2009 roku, upamiętniająca rocznicę zamordowania księdza Jerzego Popiełuszki. Z tą monetą ukazała się seria monet, bo jest oprócz tej <clears throat> o nominale 37 zł, jest moneta <clears throat> 10-złotowa, jest również srebrna, jest również moneta dwuzłotowa Golden Nordic.
Czy podsumowując naszą dzisiejszą rozmowę, może byśmy zebrali te wszystkie najważniejsze rzeczy potrzebne dla młodego kolekcjonera, czego powinien unikać, jakich błędów nie popełniać?
Podstawowa sprawa to, <clears throat> przystępując do zbierania monet, uporządkować to sobie. Co chcę zbierać? Co chcę zbierać? Naprawdę, proszę Państwa, nie zbierzemy wszystkiego. Nie damy rady. Jest tego dużo, nie? I kolejna moja rada, nie zabierać się za czyszczenie monet. Nie zabierać się za czyszczenie monet. Naprawdę monet nie wyczyścimy. Monety możemy tylko zniszczyć. I przeglądać portfele. To, co mamy, naprawdę mamy tam wielkie skarby w tych portfelach. Zachęcam wszystkich do <clears throat> prześledzenia stron internetowych, do sprawdzenia nakładów monet, w jakich się ukazywały, czyli wielkość emisji. Ja muszę Państwu powiedzieć, że mamy teraz rok 2011. Nikt oprócz szefa mennicy nie wie, w jakim nakładzie monety w 2011 roku się ukażą. Ta informacja będzie dopiero znana w 2012 roku. Takie są zasady. I myślę, że już dziś warto pomyśleć o tym, żeby część monet w dobrym stanie, tak jak się ukazują teraz, czy to w workach menniczych, które no naprawdę można zdobyć, nie jest to trudno, można w każdym banku zdobyć taki worek menniczy. Warto sobie to zabezpieczyć. Nie stracimy na wartości, bo w banku za woreczek 20-groszówek, tak jak mamy tutaj, zapłacimy oczywiście 20 zł, tutaj jest 100 sztuk i one nie stracą na wartości. A może się okazać w przyszłym roku, że one są prawdziwym hitem. Prawdziwym hitem, nie? I dla młodego człowieka, oprócz tego, że będzie miał fajne monety, może się okazać to jeszcze źródłem jakiegoś dochodu.
Dziękuję bardzo za ciekawą rozmowę, za powiedzmy taką informację w pigułce, bo pewnie o numizmatyce można mówić nie tylko godzinami, ale i całymi dniami.
Zgadza się.
I myślę, że ta nasza rozmowa spowoduje u młodych ludzi chęć zbierania monet, a także przeglądania tego, co mają w portfelach.
Mam taką nadzieję, że tą krótką informacją zachęciłem kilka osób do tego, aby zajęło się tym hobby, bo to naprawdę wydaje mi się wspaniała rzecz.
Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Moim rozmówcą był Jarosław Hofman.